Siema, ja jestem Koza, to jest kanał Koza Stream, a to jest debiut. Nie mój debiut, ani nie wasz debiut, chociaż jeżeli debiutujecie na tym kanale, to koniecznie zasubskrybujcie. Będzie to debiut Wolfa. Przed nami spotkanie z Olimpikiem Marsylia w Pucharze. No i mam nadzieję, że będzie to spotkanie udane, aczkolwiek nie wystawimy tutaj najlepszego naszego możliwego składu. Tu sporo zawodników, którzy nie grają normalnie, znajdzie swoje miejsce. Mam nadzieję, słuchajcie, że ten odcinek wam się spodoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapek w górę. No i co? Gvardiol. Gvardiol do podstawowego składu. Razem z Bednarkiem zagrają w tym spotkaniu. Z lewej strony nie zobaczymy Bradaricza, tylko chciałbym, żeby to był... Nie, to będzie Bradaric, ale to nie znaczy, że Karbownik nie zagra. Spokojnie. Zagra sobie tutaj... No właśnie, jak chcę to zrobić? Nie, no zagra w takim razie Carbo na lewej, bo tu zobaczymy Tesarika, tu zobaczymy Cuisonsa i tu zobaczymy Wolfa po raz pierwszy. Na lewej stronie zagra w takim razie Karbownik, Walery z prawej, tutaj Gvardiol, super. Na napadzie chciałbym, żeby był to żeby był to Rebic, z lewej strony niech to będzie Marin, Cygankow zagra, więc skład jest Jest gotowy. No nie wiem, czy coś więcej możemy tutaj zmienić, nie wiem, czy coś więcej chcę tutaj zmienić przede wszystkim. Nie pozostawiamy poza jedenastką żadnego e, mega zawodnika, e, aczkolwiek zrobimy drobną zmianę. Jedewaj ustąpi miejsca Medwedowi, e, ponieważ chcemy, żeby jednak odrobinkę odpoczął sobie e, ten zawodnik, który gra na każdej niemalże pozycji. E, poza tym jest dobrze, e, więc eksperymentalny środek pola. Ci zawodnicy jeszcze nie grali razem w takim zestawieniu, ale mam nadzieję, że sobie poradzą. Jan Bednarek ma opaskę kapitana i to mi się troszeczkę nie podoba, przyznam szczerze. E, wydaje mi się, że tutaj opaskę może spokojnie dzierżyć Gvardiol, jako ten, który jest w tym zespole naprawdę długo i mimo, że jest młodym zawodnikiem, e, no to myślę, że tym doświadczeniem, e, myślę, że, że to jest jeden z takich piłkarzy, jak na przykład e, jak na przykład yy, Matthijs de Ligt, że mimo młodego wieku, czy też Declan Rice, że mimo młodego wieku ma w sobie troszkę tych troszkę tych cech przywódczych, tak, na tyle, żeby tych młodych zawodników, tak, starszych zawodników być także w stanie zmotywować. Trzy remisy Marsylii. No my lepsi nie jesteśmy. Mam nadzieję jednak, że tutaj nie zremisujemy, tylko z nimi wygramy. I przegrywamy jeden do dwóch. No naprawdę te drużyny z czołówki nie dają nam żyć. Swoją drogą, gdzie my strzeliliśmy gola? A, jest Marin w dwudziestej minucie. Tak mi się to zlało, że myślałem, że jeszcze przed pierwszą minutą em, strzeliliśmy. No, no to boli, to boli. To nie był dobry mecz w naszym wykonaniu. Szkoda, że przegrywamy, bo tutaj zaraz coś czuję, że e, zresztą słusznie zarząd może spotykać się w sprawie naszej formy. E, co prawda wydaje mi się, że biorąc pod uwagę to, jak rozwinęliśmy ten zespół przez lata, e, bardziej zasługujemy na zaufanie, ale wiecie, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Właściciel jest specyficzny i może po prostu powoli być... Jak ty możesz być zadowolony? Przerąbaliśmy mecz.
No i nie rozumiem tego, absolutnie, nie, nie rozumiem tego. E, więc właściciel może powoli być e, zniecierpliwiony. Gram teraz z Niceą, tutaj oczywiście bez żadnych eksperymentów, wyjdziemy tym, em, co mamy najlepsze i najmocniejsze. Em, e, Sar z Jedewajem wystąpią w tym meczu. E, Walery pokaże się na prawej stronie, w środku pomocy e, Rodrigo de Paul razem z Cuisonsem i na rozegraniu Wolf. Z prawej strony tym razem Szymański, e, z lewej strony wystąpi Rebicz, na napadzie chciałbym, żeby był to Petkowicz. E, Poza tym skład jest gotowy, e, jeszcze tylko zmiana na bramce. No i zobaczmy, jak to wszystko nam się poukłada w e, tym spotkaniu. Medved, czy ty się zmieniasz z kimś? Dobra, niech będzie, albo Bedi niech sobie odpocznie, no bo zagrał dwa mecze z rzędu, dosyć ciężkie, więc warto by było go e, tutaj zregenerować kompletnie, e, żeby nie było żadnych problemów w kolejnych spotkaniach. E, Bradaric, czy ty grasz? Powinieneś grać w tym meczu i grasz, tak więc miejmy nadzieję, że przyniesiesz nam zwycięstwo z Niceą. Wygrywamy jeden do zera, Petkowicz strzela. Przyznam szczerze, że byłem przekonany, że tutaj przegramy, tak więc e, cieszy mnie to niezmiernie. No a teraz czas na mecz w Lidze Europy i to będzie spotkanie niebywale trudne. To będzie spotkanie niebywale trudne, słuchajcie, gramy z Tottenhamem. No, jeżeli my przejdziemy ten dwumecz, to to będzie naprawdę gigantyczny sukces, przyznam szczerze, ale, ale wątpię, ale wątpię. A potem dwa dni później e, spotkanie z P S G. Przyznam szczerze, że takie zestawienie e, klubów wygląda mi jak E, wygląda mi jak przepis na zwolnienie z roboty, nie będę ukrywał, e, i troszeczkę mnie to wszystko martwi. E, został sprzedany jeden z naszych zawodników, spoko, nie mam z tym najmniejszego problemu. Jeśli chodzi o nadchodzące spotkanie, to tutaj e, robimy drobne zmiany, a mianowicie Cygankow, Marin, tutaj wędrujesz ty, a tutaj wędrujesz ty i więcej nic nie zmieniamy, słuchajcie. Wygraliśmy tym zestawieniem e, turbo ciężki mecz z... Turbo ciężki mecz z, z Niceą, więc mam nadzieję, że e, będziemy w stanie się przeciwstawić także Tottenhamowi. E, no zobaczymy, jak to wszystko w takim razie się poukłada. Jesteśmy gotowi na to spotkanie z Kogutami, aczkolwiek tak jak mówię, tego dwumeczu no, no, no nie widzę szans, żebyśmy wygrali. Jednak no zobaczmy na to, jaka to jest drużyna. Harry Kane, Heung-min Son, no to są naprawdę gigantyczne nazwiska, które stają naprzeciwko nas. No i oni powinni się rozjeżdżać e, po takich zespołach jak my, czy też Standard Liège, e, aczkolwiek w pierwszym meczu remisujemy. Castagne e, dał im brameczkę. No ale nadal, nadal ta jedenastka wygląda bardzo mocno. Hložek się tam znalazł. No tak, to jest nasz były zawodnik, przecież to był rekordowy transfer do Tottenhamu. No ależ nas sparowało w takim razie ciekawie. No ale nie będę ukrywał, że nie jest to... Że, że to nie jest dobra zaliczka przed meczem na White Hart Lane, bo jeden do jednego nie brzmi, nie brzmi to dobrze. Ale zobaczymy, nie przekreślajmy, nie przekreślajmy naszej pozycji. Tak samo przed meczem z P S G. Przypominam, ostatnio przegraliśmy już tylko jeden do zera, więc... E, <laughs> więc może, może nam się uda. Dostajemy propozycję za Jedewaja, ale w tym momencie ja nie mam zamiaru pozbywać się chorwackiego środkowego prawego i lewego obrońcy, właśnie dlatego, że on może grać na tych wszystkich wymienionych przeze mnie pozycjach. E, no a my zobaczmy, jak to będzie wyglądało z P S G.
Drobne zmiany są potrzebne, ale czy na pewno? Czy, czy, czy my nie damy rady tym składem? Zobaczmy sobie, jak to wygląda w biurze, jeśli chodzi o kalendarz, przepraszam, w sezonie, jeśli chodzi o kalendarz. Mamy po tym trzy dni regeneracji na Tottenham. Wydaje mi się, że to powinno wystarczyć, więc nie chcę robić wielkich zmian. Z Tottenhamem wyszło naprawdę dobrze. Mam nadzieję, że z P S G także nam się uda. Zobaczmy. Tak jest! Wygraliśmy z P S G! No, jestem zaszokowany, wiem, że wy także, ale to jest coś naprawdę, czego się absolutnie nie spodziewałem. No i to jest piękna sprawa. Co prawda nasza ocena w oczach zarządu ani drgnie. Zwycięstwo z najbogatszym klubem na świecie e, absolutnie ich nie rusza. No fajnie, fajnie, miło mi. E, ale naprawdę dla nas to to jest jakbyśmy zdobyli dziewięć punktów. Może nie w tabeli, no ale to jest takie małe mistrzostwo Francji. Słuchajcie, pokonanie P S G, em, które walczy o tytuł. To nie jest P S G, które już jest najedzone. On, oni byli na drugim miejscu w tabeli. No to jest coś, co, co znaczy niezwykle dużo. E, fajnie Bezuch się rozwija, bardzo ładnie pracuje na tych treningach, e, więc e, cieszy rozwój młodego. No a teraz zobaczmy e, spotkanie ze Spurs, jak to wszystko będzie wyglądało. Stepanowicz, to już mamy klepnięte. Mam nadzieję, że on odejdzie, bo, no bo my go nie chcemy. Mamy także propozycję Nowaka do Zagłębia Lubin. Wielkie pieniądze proponuje em, klub e, z Polski, aczkolwiek nie, nie, nie ma co się oszukiwać, ich, ich stać na... To, jest, to nie jest klub biedny, więc e, jest ich stać na dużą inwestycję w słowackiego zawodnika, tym bardziej, że zarobią na nim na pewno dużo, więc, e, więc też e, nie robią tego, wiecie, jakby to nie jest zawodnik, którego kupią i te pieniądze gdzieś się rozejdą. Dobra, słuchajcie, tak naprawdę, no kurczę, ten skład żre, ten skład gra naprawdę dobrze. Zagramy sobie tym, oni dadzą radę, a na Toulouse zrobimy drobną podmiankę. No zobaczmy, czy w Anglii będzie tak samo dobrze. Wygrajmy to, albo zremisujmy dwa do dwóch. zero do zera. Czyli odpadamy z Tottenhamem po dwóch remisach. Ależ to była wyrównana walka. No szkoda, wielka szkoda, słuchajcie. Najgorsze jest to, że takich rzeczy zarząd nie widzi, nie? Że z kim i jak my odpadamy. No boli, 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 boli to trochę, ale z drugiej strony możemy być dumni z tego zespołu, słuchajcie. Mam nadzieję, że w komentarzach na YouTubie pojawi się teraz dużo G G, no bo to była mega wyrównana walka z dużo lepszym, przede wszystkim dużo bogatszym od nas zespołem w tym momencie. Ehm, dobra, prawa strona. Mam wrażenie, że zapomniałem kupić środkowego obrońcy, nie? <laughs> Prawa strona em, będzie Walery w tym meczu, z lewej strony zobaczymy Karbownika. Damy szansę zagrać Jagodzie w tym spotkaniu? Czy Balasowi? No Balasowi jest lepszy. E, więc oceniony na siedemdziesiąt zawodnik pojawi się tutaj. Między słupkami zobaczymy Mvogo, e, żeby też nie przeciągać po tej kontuzji aż tak bardzo e, e, Markowicza.
Dalej, w środku pomocy na rozegraniu wyjdzie sobie Szymański. Z lewej strony zobaczymy Rebicza, na napadzie pokaże nam się Czalow. No i tutaj chciałbym zobaczyć jeszcze Grześka Krychowiaka. Tak więc w ten sposób i z Tesarikiem, no mega, mega, słuchajcie, jest to e, skład e, pomieszany, ale ważne jest to, że wszyscy są wypoczęci, więc liczę na to, że po prostu damy sobie tutaj radę z Toulousą. Toulousa jest na miejscu, zobaczmy którym. E, mam wrażenie, że to jest no, takie domykanie tabeli, chociaż nie, to jest piętnasty zespół. E, aczkolwiek różnica pomiędzy nimi a na przykład Metz to są tylko cztery oczka, więc, więc nie mogą być jeszcze niczego pewni, więc będą walczyli jak lwy, zakładam, ale mam nadzieję, że będziemy w stanie sobie z nimi poradzić. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Wygrywamy dwa do zera, strzela Grzegorz Krychowiak, strzela Marin z ławki. No ten Marin to już ledwo żyje tam chyba, bo, em, bo, bo, bo wchodzi po raz kolejny, a już był naprawdę mega zmęczony. Dobrze się spisałeś, no znakomity jest sezon Chorwata w tym, to, to, to co on wyczynia jest naprawdę em, fantastyczne. Tesarik z czerwoną kartką, no słuchajcie, jest młody, jest porywczy, e, kiedyś te błędy musi popełniać, więc e, no, podchodzę do tego wszystkiego, jak widzicie, ze sporym zrozumieniem. No a teraz czekamy sobie na, e, na kolejne wydarzenia tak naprawdę. Pierwsze raporty skautowskie dotyczące młodzieży, ale tutaj no już czekamy naprawdę na takie diamenty, diamenty, no a nikogo tego typu tutaj absolutnie nie widzę. Zobaczmy drugie rozdanie, czy tutaj może będzie ktoś ciekawy, czy, czy będzie jakiś nowy Robert Lewandowski, jakiś nowy e, Wojciech Szczęsny, e, no ale na razie nikogo takiego tutaj nie ma, bo nawet jeżeli ten potencjał tutaj jest całkiem przyzwoity, no to ta cena startowa sugeruje nam, że, że to nie będzie wysoka ocena ogólna. E, Jahoda nigdzie nie idzie, słuchajcie, Jahoda nigdzie nie idzie, jakby już teraz nie będę przyjmował tych propozycji wypożyczenia, bo jest to zwyczajnie bez sensu. Gramy z Olimpikiem Lyon, no mecz znowuż niezwykle istotny, zresztą dla nas teraz każde spotkanie jest istotne. Oczywiście zagrasz Bradaric w tym meczu, nie ma żadnego problemu. Kontuzja na treningu i tracimy na trzy tygodnie Mvogo. No jakby ze wszystkich zawodników, których tracić możemy, nasz drugi bramkarz e, to nie jest ogromny problem, e, więc no, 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 no nie będę płakał z tego powodu, jak e, zapewne się domyślacie. Bednarek, Sar, e, z prawej strony będzie to Jedewaj, z lewej strony Bradaric. No wygląda ta obrona naprawdę solidnie. Środek pomocy to będzie Cuisance razem z Depolem na rozegraniu wyjdzie sobie yy, Wolf. Na lewej stronie zobaczymy Szymańskiego, bo Marin jest lekko zmęczony. Ja wiem, nie, dobra, musi wyjść Marin, musi wyjść Marin. Tutaj chciałbym, żeby to był Petkowicz, no i Cygankow. Tak więc w ten sposób podchodzimy do tego spotkania. Tesarika jeszcze może musimy zmienić z kimś całkiem wysoko ocenionym. Niech to będzie w takim razie Krychowiak, który jest coraz niżej oceniony, no ale nadal na poziomie złotym, więc on wskakuje do składu. No i zobaczmy, co, cie, co czeka nas w kolejnym spotkaniu. No gdybyśmy wygrali z Olimpikiem Lyon, to to będzie naprawdę fantastyczna sprawa, ale... Ale obawiam się, że tutaj tak dobrze jak z P S G nie będzie.
jeden do jednego. No mogło być gorzej. Icardi nam strzela. Tak więc słuchajcie, Icardi z P S G przechodzi do Lyonu. No ciekawa sprawa. Dla nas Rodrigo de Paul. E, więc naprawdę na Argentyńczyka często można liczyć w tym sezonie, jeżeli chodzi o trafienia, bo no, strzelił już chyba dziesięć bramek, co, no, co jest niezłym wynikiem jak na środkowego pomocnika, nieofensywnego w tym naszym ustawieniu. Bradaric jest zadowolony, że zagrał, porozmawiajmy z nim jeszcze, no bo ważne są dla nas te morale, imponujący występ, fajnie, żeby on był zadowolony, prognozy nie są obiecujące, zawieszenia, odwieszenia i tak dalej, i tak dalej. A przed nami spotkanie, no właśnie, z kim teraz będziemy się widzieli, z kim teraz będziemy się... Z kim teraz będziemy się mierzyli? Jestem naprawdę ciekawy. Metz. No to mam nadzieję, że tu możemy zdobyć trzy punkty. No najgorsze jest to, że tego Stade Rennes cały czas tracimy, słuchajcie, sześć oczek, więc nawet jeżeli nam idzie, to im też idzie i to jest, e, i to jest niepokojące, że niestety nie jesteśmy w stanie się im urwać. E, w tym spotkaniu zrobimy tylko jedną, albo dobra, nie, nie robimy żadnej więcej zmiany. Damy sobie tutaj jedynie e, Rebicza i to wszystko. I nic więcej nie chcę zmieniać. E, no Jedewaj oczywiście był piłkarzem, którego musieliśmy się pozbyć z tego powodu, że e, no, że, że, że miał czerwoną kartkę, więc logiczne jest, że nie wystąpi. No Metz nie jest w formie, Metz nie jest w gazie i wygrywamy z nimi dwa do jednego. No tak, troszeczkę, troszeczkę balans na krawędzi, no ale ważne jest to, że wygrywamy, słuchajcie. Ważne jest to, że wygrywamy. Ciekawy jestem tego Wolfa, jak, czy Wolfa, Wolfa, jak on się... Mm, wprowadził do drużyny, to mnie naprawdę interesuje. E, zaraz będziemy zresztą mogli to zobaczyć w podsumowaniu statystycznym, które wydaje mi się, że zrobimy w tym odcinku, ponieważ e, no niewiele spotkań, chociaż nie, trochę spotkań nam zostało, więc nie wiem jak to podzielić, przyznam szczerze. E, tak więc na razie lećmy e, i róbmy to, co, to, co robimy, e, a przede wszystkim zróbmy treningi, do których próbuję się dostać, ale menu jest tak zlagowane, że już myślę, że tam jestem, a jeszcze... Jeszcze nie jestem. No niestety, Nantes cały czas idzie równiusieńko i to jest coś, co bardzo, bardzo mnie martwi, no bo to jest jedyna nasza furtka do europejskich pucharów, która nam została. Bezuch pięknie się rozwija, Gvardiol także prze do przodu, na Karbownik, Karbownik bardzo powoli. Eee, znaczy nie, żeby mi to strasznie przeszkadzało, no ale wolałbym, żeby jednak e, ta ocena nabijała mu się zdecydowanie szybciej. Zawodnik wraca po kontuzji, eee, Petkowicz nie dostanie więcej szans. Nie, no dostanie, dostanie. Tutaj media już oczywiście spekulują. Eee, ja bardzo chętnie postawię na e, Petkowicza właśnie, ale mam wrażenie, że będziemy potrzebowali w kolejnych, w kolejnych spotkaniach, znaczy w kolejnym sezonie jednak dużo lepszego napastnika, bo coś te nasze, coś te nasze wszystkie strzelby się pozacinały i nie strzela ani Petkowicz, Rebicz, chociaż może to być też bardzo, bardzo takie, wiecie, ja mogę tego nie widzieć po prostu, a może oni są skuteczni, tak więc Niedobrze. Tak więc będzie trzeba się, e, tak więc będzie trzeba się przyjrzeć w statystykach. A teraz przyjrzałem się temu wynikowi, który załamał mnie strasznie, no bo, no bo kurczę, słuchajcie, to jest naprawdę bardzo zła informacja. E, na szczęście Stade Rennes nie wygrywa swojego meczu, tylko remisuje. My kończymy serię bez porażki, ale to nie była dobra seria, bo to była seria, ser-, seria przeplatana wieloma rozczarowującymi remisami. E, więc to jest też coś, co trzeba zauważyć. Ajajajaj, no bardzo wyrównana jest ta stawka. Zobaczcie też, Olympique Lyon może być nawet drugi, P S G byłoby trzecie, to, to, to byłaby jakaś absurdalna sytuacja. Dobra, no my zobaczmy e, raporty dotyczące naszych zawodników. To jest niezły piłkarz, ale to jeszcze nie jest ten poziom. E, tutaj potencjał fajny, ale to nie jest ten poziom na starcie, więc odrzucamy ich wszystkich, bo tak jak mówię, ja tutaj chcę zobaczyć gościa z wartością powyżej, no właśnie takiego jak Krzysztof Kamiński. No i to jest, wiemy, junior, które, którego będzie warto postawiać, postawić, którego warto będzie rozwijać. Tak więc jego wziąłem bez, bez w ogóle tutaj żadnego zastanowienia. Tego Tibora wezmę po prostu, żeby sobie gościu został w szkółce na razie, bo też wyglądał ok. No ale tego Kamińskiego to my tutaj musimy absolutnie, absolutnie zobaczyć, bo wydaje mi się, że to jest ktoś, kogo... No, no, na, na, na kogo, wobec kogo nie można przejść obojętnie. Słuchajcie, sześćdziesiąt pięć oceny ogólnej na starcie, milion dwieście, em, więc, więc jego przenosimy absolutnie od razu do drużyny seniorskiej. Em, chłopakowi dajemy inny numer i dajemy mu trening, powiem szczerze, dajemy mu trening. Może traktuję go trochę inaczej przez to, że jest Polakiem, e, może tak być, ale... No ale co mam wam powiedzieć? No najwyżej tak jest. E, I nie mam zamiaru się z tym kłócić, że innych zawodników bym traktował pewnie troszkę gorzej. E, dziewięćdziesiąt pięć dostajesz numer, e, no i teraz to co istotne, dostajesz trening, ale jeszcze nie możesz go dostać. Gramy z Gengą, poprzednio ten skład zawalił, więc tutaj e, czuję się jakby usprawiedliwiony przy zmianie składu em, takiej bardziej trochę drastycznej. Tu zobaczymy Gvardiola, Jedewaja z prawej strony, nie, Jedewaja z prawej strony, em, tu zobaczymy e, Bednarka, e, w środku pola De Paul zmieni się z Tesarikiem, Szymański powędruje na stronę prawą, em, na rozegraniu zagra e, Wolf e, i tutaj Marin E, zmieni się tak, że no skoro zagraliście tak słabo, to tutaj całkiem inny zestaw zawodników i tutaj Rebicz na lewej e, stronie. Ławka rezerwowych turbo mocna, więc będzie miał kto wchodzić, będzie miał kto straszyć. No mam nadzieję, że te zmiany będą tylko taktyczne, e, tylko takie, żeby dać odpocząć zawodnikom, a nie będą spowodowane tym, że po prostu będziecie grali słabo. No gramy z Gengą, panowie, te mecze trzeba wygrywać, trzeba wygrywać je wysoko. No dwa do zera może być. W ogóle Szymański z dubletem, bardzo fajnie. E, niestety Recz z kontuzją, to już jest mniej pozytywna informacja. E, zobaczmy, <clears throat> przepraszam, jak to wygląda. E, na ile będziemy go tracili? Na dwa tygodnie, więc zawsze w rotacji nie jest to, e, nie jest to fajna rzecz. Dobra, panowie.
Rozwijacie się tam w ogóle, czy jeszcze nie? A, muszę tego naszego em, młodego dać. Damy go za Karbownika. Taki rozwój Karbownika mi osobiście wystarczy zdecydowanie. E, lewy obrońca oceniony na siedemdziesiąt pięć to nie jest problem, biorąc pod uwagę jeszcze to, em, rezerwowy lewy obrońca oczywiście, biorąc pod uwagę jeszcze to, że posiadamy w składzie em, takiego piłkarza jak, e, jak, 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 jak Jedewaj, który gra no, na każdej pozycji, prawda, w obronie. Dobra, tak więc tutaj chciałbym zobaczyć pomocników, chciałbym zobaczyć, przepraszam, nie pomocników, tylko skrzydłowych. Chcę zobaczyć tego Kamińskiego. Chłopie, ty idziesz od razu w trening, który da ci wytrzymałość na samym początku, a potem będziemy się martwić o to, co będzie dalej. No Kamyka musimy mieć, słuchajcie, w zespole. No bez Kamyka to to nie jest granie, bez Kamyka to to w ogóle jest absolutnie, absolutnie bez sensu. Zobaczmy, słuchajcie, ile spotkań nam jeszcze zostało. Mamy punktów straty cztery do Sta- Stade Rennes, więc oni się wreszcie potknęli. A my gramy jeszcze z Marsylią, ciężki mecz. Ze Stade Rennes, z Monaco, z Lille. No, te trzy ostatnie spotkania są dużo łatwiejsze, ale ogólnie ta końcówka sezonu nie będzie nas oszczędzała absolutnie. No, o Jezu, jakie to będzie ciężkie spotkanie. Jedyny plus jest taki, że po, pomiędzy każdym meczem jest dużo czasu na regenerację. To jest jedyny plus, ale zdobycie, no nie wiem, sześciu punktów w tych czterech meczach trzeba będzie potraktować jako sukces, a no a to nie, nie będzie sukcesem jakby na koniec w tabeli. Zobaczmy jeszcze, jak się to prezentuje. Gdzie mamy w ogóle szansę dojść? Cztery punkty tu tracimy. No do Olympiku Lyon nie mamy szansy się dobić. No ta czołówka jest niesamowicie spłaszczona. No to P S G. No to to nie jest to P S G, które, które widzimy obecnie. Bardzo ciekawa sprawa. No a my, słuchajcie, to musimy w ogóle też patrzeć na to, co się dzieje za nami, bo Bordeaux traci do nas tylko trzy punkty. Olympique Marsylia traci do nas punktów sześć, więc, więc ta końcówka sezonu będzie niesamowicie ciekawa, niesamowicie wyrównana. Jak to wszystko się skończy, zobaczycie w kolejnym odcinku. Zatem ja Wam bardzo dziękuję. To był Koza, kanał Koza Stream. Na razie. Piona!